Witam jak najbardziej serdecznie. Dzisiaj chciałem się zająć krótko omówieniem czternastego rozdziału Apokalipsy, dlatego że wierzący, nie wiem jak ich nazwać nawet, biblijnie czy internetowo, no powiedzmy, że umownie chrześcijanie internetowi, tak, bez żadnej dozy pejoratywnych znaczeń, wydźwięków. Biblijnie wierzący internetowi chrześcijanie błąkają się od jednej doktryny do drugiej, a to dlatego, że nie chcą zgłębić pisma. Właściwie nie, nawet nie od doktryny do doktryny i, i nie od y, y, interpretacji do interpretacji, tylko od, od filmu do filmu. Od filmu do filmu, czy od tekstu do tekstu. Ten film będzie wyjątkowy. Jeszcze takiego nie nagrywałem. Będzie wyjątkowy pod tym względem, że ja nie dam odpowiedzi na y, pytania, które wam zadam i chciałbym, żebyście te same pytania zadali ludziom, którzy uważają, że dźganki są znakiem bestii. Ponieważ ja od y, powiedzmy wiosny uważam, że dźganki są procesem rozpoczętym w kierunku znaku bestii, ale nie są znakiem i tym się różnimy. Ale chciałbym, żebyście to wy odpowiedzieli sobie na te pytania, nie szli gdzieś do kogoś nauczania, czy to mm, w tekście jakimś, czy to w filmie jakimś, ale żebyście byli odpowiedzialni przed Bogiem i przyszli do źródła, do Słowa Bożego. A więc ja nie będę nagrywał wielogodzinnych filmów po to, żeby potwierdzić to, że ja mam rację, ponieważ mógłbym to zrobić, ale tego nie zrobię. Ja opieram się tylko na Słowie Bożym. No i właśnie, i pomimo, że kilka razy mówiłem o tym i pisałem, choć może z innego y, punktu widzenia, to jeszcze raz pragnę uświadomić niemowlaków w wierze, błąkających się od filmu do filmu, aby raz na zawsze wybrali albo pismo, albo nauki ludzkie. I dodatkowo, bo mogę o tym zapomnieć, chciałbym, żebyście trzymali się tylko jednego nauczania, bo jeżeli będziecie mieszać, no to zrobi się wam groch z kapustą, bigos w głowie po prostu. Musicie wybrać tych nauczających, którzy wam odpowiadają, których zrozumienie jest wam bliskie i uważacie, że to oni mają rację.
A ci, którzy mają inne zdanie, po prostu odrzućcie, bo na tym polega świętość, oddzielenie. Ja nie oglądam nikogo obecnie, od wielu tam, nie wiem, miesięcy, może nawet lat, nie oglądam nikogo w polskim internecie, a to dlatego, że po pierwsze nie mam czasu, a po drugie yy, nie mam co, nie ma co oglądać. Nie mam co oglądać, gdyż yy, część ludzi jest bardzo cielesna, tych, którzy nagrywają te filmy o znaku bestii, yy, nie mają wnikliwości, nie są rzetelni w tym. No więc yy, ja chciałem was zmusić przez to, yy, ja dlatego to mówię, żeby was zmusić, aby osoby, które podważają to, co ja mówię, odeszły raz na zawsze. To jest bardzo uczciwe i tak jak chyba napisałem w tekście jednym, buduje to poczucie własnej wartości. Tak, jestem konsekwentny, nie wchodzę na tego zwodziciela, okej. Mówię teraz hipotetycznie o mnie, że jeżeli ja jestem tym zwodzicielem, to macie natychmiast porzucić oglądanie moich filmów i czytanie bloga. I dotyczy też tych youtuberów, którzy tam gdzieś tam w szpilki mi wbijają. Co prawda nieliczni, bo tam z dwóch, ale, ale ym, są tacy, tak? No dobrze, zaczynamy. Czy dźganka jest znakiem bestii? Ja tutaj będę się kierował tylko i wyłącznie Słowem Bożym i tym razem nie odpowiem wam na to pytanie, chociaż doskonale je znacie, ci, którzy stale mnie czytują, słuchają, ale zadam wam pytania na podstawie Słowa Bożego. Nie na podstawie moich widzimisię, tylko na podstawie Słowa Bożego. Tak samo jak ktoś zdawałby na kurs prawa jazdy i nauczyłby się tego, tego, tych przepisów, prawda, kodeksu ruchu drogowego i przychodzi dzień egzaminu. Padają pytania. No więc kto za was odpowie? Czy odpowie za was youtuber, czy wy musicie sami sobie na to odpowiedzieć? Ja tylko zadam pytania. Możecie pisać w komentarzach. I od razu ostrzegam, nie będę umieszczał y, linków do żadnych innych nauczań. Mogę tylko umieścić argumenty y, kogoś, y, samodzielne argumenty biblijne, y, a nie y, wzmacnianie się kogoś, bo ktoś coś powiedział, ktoś coś napisał. Y, no więc zaczynamy. Najpierw przeczytam fragment Biblii, prawda? Słowa Bożego. Jest to rozdział czternasty Apokalipsy, Księga Objawienia.
Tu jest mowa o aniołach. Potem ujrzałem innego anioła lecącego przez środek nieba, mającego odwieczną dobrą nowinę do obwieszczenia wśród tych, którzy siedzą na ziemi, wśród każdego narodu, szczepu, języku i ludu. Wołał on głosem donośnym: uklęknijcie, przepraszam, ulęknijcie się Boga i dajcie mu chwałę, bo godzina sądu jego nadeszła. Oddajcie pokłon temu, co niebo uczynił, ziemię i morze i źródła wód. I moje, to jest właśnie moje pierwsze pytanie. Czy ten anioł pojawił się już i wołał on donośnym głosem: uklęk, ulęknijcie się Boga i dajcie mu chwałę? Bo to jest wers, który poprzedza e, znak bestii. Czy tak się stało? To jest moje pierwsze pytanie. Prawda? E, I teraz tak, e, na czym skończyłem? Na, na wód. Ok, teraz ós, ósmy wers. Niech ja sobie zaznaczę. A inny anioł, drugi, przyszedł w ślad mówiąc: upadł, upadł wielki Babilon, co winem zapalczywości swego nierządu napoił wszystkie narody. Moje kolejne pytanie do ludzi, którzy poddają się naukom innych, a nie czytają Słowa Bożego. Czy upadł już Babilon? Czy upadł już Babilon? Kimkolwiek on jest, czy to jest Watykan, czy to jest Nowy Jork, czy upadł już Babilon? Jakkolwiek rozumieć ten Babilon. Jeżeli ktoś mówi, ktoś twierdzi, że upadł już Babilon, niech wskaże i poda, poda mi taką informację o zasięgu światowym, bo to będzie zasięg światowy. To musi być światowe wydarzenie, które nie może być niezauważalne. Tak? Lecimy teraz dalej. Niechaj zaznaczę sobie dziewiąty wers. A inny anioł, trzeci, przyszedł w ślad za nimi, mówiąc donośnym głosem. Donośnym głosem, słuchajcie. Jeśli kto wielbi bestię i obraz jej i bierze sobie jej znamię na czoło lub rękę, ten również będzie pić wino zapalczywości Boga przygotowane, nierozcieńczone w kielichu jego gniewu i będzie katowany ogniem i siarką wobec świętych aniołów i wobec baranka. A dym ich katuszy na wieki wieków wznosi się i nie mają spoczynku we dnie i w nocy czciciele obrazu bestii i ten, kto bierze jej, bierze znamię jej imienia, czyli no ten znak bestii, prawda?
No aż musiałem do jedenastego włącznie. Czy słyszeliście, żeby jakiś anioł ostrzegał ludzi, no bo przecież nie w niebie ostrzegał, tak? Czy jakiś anioł ostrzegał już przed wzięciem znaku bestii i wielbieniem jej obrazu? Jest napisane. Przyszedł anioł, mówiąc donośnym głosem, jeśli kto wielbi bestię, obraz jej i bierze sobie jej znamię na czoło lub rękę, tę, tę, na rękę, ten również będzie pić wino zapalczywości Boga przygotowane, nierozcieńczone i tak dalej, i tak dalej. Um, a dym i katuszy yy, na wieki wieków się wznosi, nie mają spoczynku we dnie i w nocy, czciciele bestii i jej obrazu i ten, kto yy, bierze znamię jej imienia. Jak z tego wybrną, z tych pytań, ludzie samozwiedzeni, mówię tutaj o tych, którzy tworzą takie materiały, yy, tudzież kłamcy, bo ciężko to ocenić, z kim się ma do czynienia. Ja tutaj nikogo nie wymieniam z imion, ani yy, z pseudonimów choćby, yy, ale namawiam do ostrożności. Nakłaniam do ostrożności. Ja te pytania umieszczę, a wy zadajcie je tym osobom. Gwarantuję wam, że część z nich jest niesłychanie emocjonalna, a więc cielesna. Wystarczy spojrzeć po komentarzach. Ja nie oglądam nikogo materiałów, to wy mi posyłacie jakieś materiały, a ja czasami sobie patrzę komentarze. To są osoby, które nie są narodzone z ducha. Są pełne nienawiści do kogokolwiek, kto myśli inaczej. Ja nie mówię o zdaniu przeciwnym, bo ja też mam inne zdanie teraz od kogoś, ale ja w emocjach nikomu tutaj nie ubliżam. A przeczytajcie sobie komentarze. Ja mógłbym wymienić takich kanałów co najmniej teraz cztery. No więc kolejne, kolejne, kolejna zagwozdka. Kolejne pytanie. Czy ci, którzy nie przyjmują dźganek, okazują wytrwałość i strzegą przykazań Bożych i wiary Jezusa? Wszak dwunasty wers mówi tak. Tu się okazuje wytrwałość świętych, tych, którzy strzegą przykazań Boga i wiary Jezusa. No, odpowiedzcie mi na to pytanie sobie i zadajcie je tym, którzy uważają, że dźganki są znakiem bestii. Czy ci, którzy nie, przy, nie przyjmują teraz tych dźganek, mają, e, strzegą przykazań Bożych i wiary Jezusa? Na przykład New Age'owcy.
Ja nie będę wam mówił. Wy macie myśleć. Tak jak wczoraj powiedziałem, że nie powiem wam, jakie jest antidotum na, na pryskanie. Ja chcę was zmusić do myślenia, bo naprawdę ja widzę, że no, mam do czynienia z osobami wykształconymi yy, w różnych dziedzinach i ludzie nie, nie chcą myśleć. No, to jest niesamowite. Poznajecie prawdę i nie chcecie myśleć. Dlaczego chcecie, żeby ktoś za was myślał? Ja wiem, że na początku można komuś pomagać, trzeba, jest takie pojęcie właśnie w Biblii jak niemowlak w wierze i trzeba takiego niemowlaka prowadzić za rączkę do pewnego momentu. Ale później powinniście już sami wykazywać się inteligencją, zadawać pytania, doszukiwać, być takimi, sami powinniście być detektywami prawdy. A przede wszystkim mieć miłość do ludzi, bo to będzie znak Jezusa. Jest napisane, ci, którzy strzegą przykazań Boga i wiary Jezusa. A propos, niektórzy się koncentrują z szabatowców na przykazaniach Boga, ale powiem wam szczerze, że znam już garstkę jakąś tam, no bo to nie mogę powiedzieć, że to wszyscy, że większość, że, że połowa, ale znam taki, taką część wierzących, do których po prostu nie dość, że jestem bardzo zniechęcony, a świętują szabat, to yy, jeszcze ten szabat mi obrzydł. Yy, Dla mnie jest trzeciorzędny. Dla mnie jest trzeciorzędny. I niesamowicie buduje pychę tych ludzi. I problem polega na tym, że wy tego nie widzicie. A powinniście widzieć. Miłosierdzia chce, nie ofiary. Przykazania Boże to przykazania Boże, a wiara Jezusa? Nie w Jezusa, tylko wiara Jezusa. Zapamiętajcie. I teraz y, trzynasty wers. Trzynasty wers. I usłyszałem głos, który z nieba mówił: napisz. Napisz. Wcześniej mówili. Błogosławieni, którzy w Panu umierają już teraz. Zaiste mówi Duch, niech odpoczną od swoich mozołów, bo idą wraz z nimi ich czyny. Wszak już teraz umierają ludzie niezadźgani. Czy wszyscy niezadźgani umierają w Panu? Odpowiedzcie sobie na to pytanie. Odpowiedzcie sobie na te wszystkie pytania. Ja je jeszcze, jeszcze raz tak powiedziałem pod filmem. Zadawajcie je osobom, które twierdzą, że dźganki to znak.
Ja nie będę umieszczał nikogo y, nauczań pod moim filmem i od razu mówię, żeby nie było nieporozumień. Natomiast sami dobrze wiecie, że jestem wielkim przeciwnikiem dźganek i publikuję masę materiałów, na podstawie których ludzie się edukują i w ten sposób odmawiają przyjęcia tych dźganek. Ryzykuję wszystkim. Mam dwa kanały usunięte z YouTube. Face mnie teraz zablokował na tydzień. YouTube dodatkowo jeszcze wyłączył mi reklamy i tak to wygląda. I większość powodów usunięcia moich publikacji to jest, czy tam banowania jakiegoś, to jest ostrzeżenie przed dźgankami. To tylko w roku, nie wiem, dziewiętnastym chyba, no, przełom dziewiętnastego, dwudziestego miałem jedno ostrzeżenie od YouTube ze względu na tęczowych. Później jeszcze może jedno się jakieś tam pojawiło, ale generalnie to dotyczyło to wszystko dźganek. Dźganek. Nawet nie islamu, nie uchodźców, bo to też tematy newralgiczne na YouTube, bo to jest jedno, jedno i to samo, to się wszystko wiąże ze sobą, ale właśnie dźganek. A więc jeśli ktoś mnie oskarża o zwodzenie, jest zwykłym łotrem i to jeszcze korzystającym z mojej twórczości. Ponieważ y, zapoznaję się z tym i, y, i później jeszcze, jeszcze napada na mnie. Raptem wczoraj mówiłem, że świecki zespół Demono y, śpiewa w swojej sztandarowej, kultowej piosence Kochać inaczej, y, że nie tak łatwo jest kochać, trzeba zawsze uważać, żeby kogoś nie zranić. Czy myślisz, szanowny słuchaczu, że jeżeli odmówisz, odmówisz dźganki, to jesteś zbawiony tylko na podstawie tego? A może Bóg potrzebuje przemiany serca? Może Bóg chce, żebyś kochał ludzi? Zastanówcie się nad tym. Tak jak szabat jest częstokroć, nie tylko, jest tylko religią, po prostu religią. Ja mam, mówię wam, mam coraz większe obrzydzenie do ludzi, którzy świętują szabat. Jest masa też wspaniałych ludzi, ciepłych. Poznałem ma, naprawdę wiele osób, które strzegą przykazań Bożych i one są, są po prostu solą tej ziemi. Ale są też tacy, którzy są zwykłymi arogantami, by nie powiedzieć, że są jednymi, że są potomkami jednego z synów Noego. Wiecie którego. Po owocach ich poznacie. Nie po tym, jak żyją, bo nie wiecie jak żyją, tylko po tym, jak się wysławiają, jak, w jaki sposób. Nie chodzi mi o styl, tylko o owoce ducha.
Pomyślcie nad tym wszystkim, bo wiedza nie zbawia. To jest moje odkrycie sprzed pięciu, sześciu lat, które co jakiś czas powtarzam. Wiedza nie zbawia. Kieruję do listu do Koryntian, pierwszego listu do Koryntian trzynaście, bo gdybym miał wiedzę całego świata, miłości bym nie miał, byłbym jak miedź dźwięcząca. I tak dalej, i tak dalej. Jezus przyszedł z miłością, nie taką, jaką świat daje, ale inną. Także mógłbym jeszcze troszeczkę mówić, tak jak powiedziałem, mógłbym nagrać wielogodzinny materiał, poprzeć to jakimiś tam dowodami w sprawie. Ja już to uczyniłem, umieszczę może na, na blogu jeden z, jeden z filmów, bo kilka zostało usuniętych razem z, z kanałem, tym przedostatnim, ale tego nie będę robił, ponieważ w tym, w tym filmie wyjątkowo zadaję Wam pytania. I to chyba wszystko na ten temat. Serdecznie dziękuję za uwagę. Niech Bóg ma nas wszystkich w opiece, niech nas prowadzi i życzę Wam, żeby napełnił Was miłością, miłością do ludzi, miłosierdziem, bo Bóg chce mi- miłosierdzia, a nie ofiary. To, że my mamy tą wiedzę, którą mamy, to jest to, <clears throat> przepraszam, <clears throat> jest to błogosławieństwo, jest to błogosławieństwo, a nie powód do pychy. Dziękujmy Bogu za tą wiedzę. Dziękujemy Bogu za wszystko, co od Niego mamy, ale uświęcajmy się i dawajmy dobry przykład innym. Wszystkiego dobrego dla Was, błogosławię Wam i niech Bóg Wam błogosławi przede wszystkim. Wszystkiego dobrego. W imię Jezusa Chrystusa. Z Bogiem.